Który lepszy? Leon trzynasty, Pius dziesiąty, Pius dwunasty. Każdy oczywiście z tych papieży ma swoje plusy, ale zdecydowanie stawiam na Piusa dziesiątego. Z Piusem dziesiątym, proszę Państwa, to jest przeciekawa historia, bo my Piusa dziesiątego kojarzymy w jaki sposób? Kojarzymy świętego Piusa dziesiątego jako mm, z tego powodu, że na przykład istnieje e, Bractwo Kapłańskie świętego Piusa dziesiątego. Kojarzymy Piusa dziesiątego już, jeżeli bardziej się zgłębimy, z tego powodu, że e, potępiał modernizm. I świetnie. Uwielbiam za to świętego Piusa dziesiątego. Choć niestety warto wiedzieć, że święty Pius dziesiąty poniósł w tej kwestii klęskę. Bo modernizm, mimo że on zrobił zapewne wszystko, co można było wtedy zrobić, to jednak modernizm dzisiaj święci triumfy. Ale do czego zmierzam? Do tego chociażby, że my bardzo mało wiemy o tej e, stronie świętego Piusa, e, takiej nie, nie, niewalczącej, która jest dla mnie najważniejsza w jego postaci, żeby była jasność, ale bardzo mnie poruszyło, kiedy dowiedziałem się wiele już lat temu, rzecz jasna, że Pius dziesiąty to jest ten papież, który udostępnił nam to, co dzisiaj uważamy za absolutną normę i przez co ta pandemia jest dla nas tak dokuczliwa, dla katolików, czyli częstą komunię świętą. Jest taka opowieść o świętym Piusie dziesiątym, kiedy to właśnie ośmiu czy dziewięcioletnie dziecko podeszło do niego jako kapłana i powiedziało, że ono by chciało przyjąć Pana Jezusa. I wtedy święty Pius dziesiąty pokazał konsekrowaną hostię i zapytał to dziecko, czy wiesz, co to takiego? A to dziecko powiedziało z mocą i pełnią wiary, że to jest Pan Jezus, Zbawiciel, Syn Boży, żywy, ukryty w chlebie. Pius dziesiąty odpowiedział, że tak, dziecko, wiesz wszystko, co potrzeba, żeby przyjąć komunię, i to on tę wczesną komunię świętą właśnie potwierdził i oraz częstą komunię świętą. I teraz wielokrotnie zastanawiałem się, dlaczego. Bo oczywiście w tak ważnych, doniosłych momentach Kościoła i zmianach nie ma, nie ma przypadków. I jestem przekonany, że święty Pius dziesiąty widział, co się dzieje. Widział, dokąd zmierza świat. Widział, że zagrożeń duchowych jest coraz więcej. I dlatego antidotum na te zagrożenia duchowe, jakim jest Komunia Święta, powinniśmy przyjmować jak najczęściej. Dzisiaj, tak wiele lat, tak wiele dekad po śmierci Piusa dziesiątego, tych zagrożeń jest jeszcze więcej. Jesteśmy nimi bombardowani. Dlatego częsta Komunia Święta jest dla nas tak istotna. I próbuje się ją nam ograniczyć. I to jest bardzo przykre.